Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Nie, żadna dodatkowa władza polityczna dla miliarderów i korporacji nie sprawi, że kapitalizm zacznie lepiej działać. Kapitalizm działa dokładnie tak, jak powinien i w jedyny możliwy sobie sposób. To system oparty na wyzysku, podboju i wojnie. Czas na demokrację i socjalizm. #kapitalizm, #socjalizm. No. No amount of additional political power for billionaires and corporations will make capitalism work better. Capitalism works exactly as it should and in the only way it can. It is a system based on exploitation, conquest and war. Time for democracy and socialism. Komentarz z portalu POSTEPORG. Użytkownik Partia opublikowała. Dokładnie. Kapitalizm nie może działać w żaden inny sposób niż obecnie działa, a raczej nie działa. System ten był postępowy i rewolucyjny ponad 200 lat temu. Obecnie stanowi on już jednak wyłącznie system hamujący rzeczywisty postęp społeczny, polityczny i ekonomiczny. Jakakolwiek dodatkowa władza i wpływy podarowane miliarderom i korporacjom uczyniłyby nasze życia jeszcze bardziej nieznośnymi i ciężkimi pod każdym względem. Nie wspominając już nawet o tym, iż ich obecne wpływy i władza są i tak zdecydowanie zbyt rozległe. Nie mamy co do tego najmniejszych wątpliwości. Zwycięstwo socjalizmu przyniesie zaś wreszcie uwolnienie człowieka spod tyranii pieniądza, wyścigu szczurów i konieczności sprzedawania swej pracy kapitalistom. Zwycięstwo socjalizmu przyniesie nam wszystkim upragnioną wolność, równość i sprawiedliwość społeczną.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.